Witamy w Bielsku Białej, stuosiemdziesięciotysięcznym mieście położonym na południu Polski u stóp Beskidu Śląskiego. Dzisiejsze miasto powstało z połączenia w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku dwóch sąsiadujących ze sobą ośrodków, Bielska i Białej. Różne kulturowo, choć siostrzane, bo rozdzielone tylko rzeką Białą miasta, nadały dzisiejszemu Bielsku Białej niezwykły charakter, łatwo zauważalny przez przybywających tu turystów. Dłuższą historię ma Bielsko, powstałe w trzynastym wieku obok dawniejszego grodziska obronnego na lewym brzegu Białej. Od początku miasto zamieszkiwały dwie narodowości, ludność polska ze Śląska i Małopolski oraz duża grupa niemieckich kolonistów. Przechodzenie Bielska z rąk polskich książąt pod władanie Królestwa Czeskiego, rodów węgierskich i niemieckich, a później Austrii miało silny wpływ na wielokulturowy rozwój miasta. W tym czasie po prawej stronie rzeki powoli z niewielkiej osady rzemieślniczej rozwijał się prężny ośrodek zwany Białą. W tysiąc siedemset dwudziestym trzecim roku król August drugi Mocny nadał mu rangę miasta. Austriackie Bielsko i Polska Biała w osiemnastym wieku słynęły już w Europie z produkcji i handlu wełną, suknem, tytoniem, solą i bydłem. Uprzemysłowienie i dynamiczny rozwój poparty napływem ludności żydowskiej nakręcał koniunkturę obu miast, nawet gdy Biała w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku przeszła pod zabór austriacki. Widać to gołym okiem po rozwoju infrastruktury miejskiej, budownictwa i kultury. Zanim w Wiedniu pojawiły się tramwaje, Bielsko już je miało. Sieć gazownicza i kanalizacja należały w tym czasie do najnowocześniejszych w Europie. Okazałe budynki użyteczności publicznej, bogata warstwa burżuazji inwestującej w rozwój przemysłu, już nie tylko tekstylnego, ale i maszynowego, ciągły napływ dawnej polskiej szlachty, niemieckich przedsiębiorców z Nadrenu, żydowskich finansistów, sklepikarzy, kupców z Węgier i słowackich chłopów napędzało koło zamachowe miasta. Bielsko i Biała stały się trzecim co do wielkości ośrodkiem włókienniczym Cesarstwa Austro-Węgierskiego. To w tym okresie wykuwały się używane do dziś określenia Śląski Manchester, miasto stu przemysłów czy Mały Wiedeń. Katolicy, protestanci i wyznawcy judaizmu wspólnie tworzyli kulturowy tygiel, w którym rodziła się tolerancja, szacunek dla pracy, oszczędność i gospodarność. Stąd też zrodziła się dzisiejsza siła miasta. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku, po zawierusze pierwszej i drugiej wojny światowej, oba miasta połączono w jeden organizm administracyjny.
Bielsko-Biała z tak bogatą tradycją, przywiązaniem do pracy i wykwalifikowaną kadrą, z drugiej zaś strony dzięki powojennym ruchom migracyjnym w poszukiwaniu pracy i nowego domu, rozpoczęło kolejny etap rozwoju i gwałtownego rozrostu. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku stało się miastem wojewódzkim, a produkcja przemysłowa lokowała ośrodek na czołowych pozycjach w Polsce. Mimo kolejnych zmian na mapie administracyjnej kraju i włączeniu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku miasta w skład województwa śląskiego, Bielsko-Biała jako powiat grodzki wciąż znajduje się w krajowej czołówce statystyk gospodarczych. W wielkim rankingu miast oceniającym potencjał ośmiuset trzydziestu dziewięciu polskich miast, a biorącym pod uwagę potencjał rozwojowy, ich infrastrukturę, zdolność do przyciągania inwestycji, a także poziom życia mieszkańców i ich zarobki, Bielsko-Biała w dwa tysiące trzecim roku plasowało się na ósmej pozycji. W tak zwanej ekstraklasie sąsiaduje między innymi z Poznaniem, Wrocławiem, Krakowem czy Katowicami. Stopień bezrobocia wynosi niewiele ponad dziesięć procent, ze stałą od kilku lat tendencją spadkową. O sile gospodarczej miasta i przedsiębiorczości bielszczan świadczy fakt, iż na każde tysiąc osób w wieku produkcyjnym w mieście przypada dwieście prywatnych przedsiębiorstw. Dzięki temu niewielkie, ale elastycznie działające firmy łatwo dają sobie radę na konkurencyjnych rynkach, również Unii Europejskiej. Wśród liderów bielskiego przemysłu są znane koncerny zachodnie, jak choćby motoryzacyjny potentat Fiat Auto Poland S A, producent rewolucyjnego silnika diesel tysiąc trzysta Multijet Fiat G M Powertrain, czy wytwórca akumulatorów Enersys S A, światowy lider w tej branży zarządzający dziś firmą, której założycielem był pierwszy prezydent Rzeczpospolitej Polskiej profesor Ignacy Mościcki. Swoje fabryki mają tu Philips Lighting oraz producent urządzeń energetycznych, dawna Apena, a dziś G E Power Controls. Świetnie prosperuje producent maszyn elektrycznych Indukta S A, wytwórnia sprzętu sieciowego Belos, producent tkanin i opakowań Lenko, czy produkująca materiały ścierne spółka Union Vis. To w Bielsku Białej spółka Wawrzaszek uzbraja większość samochodów i urządzeń pożarniczych gaszących ogień w kraju i ościennych państwach. Opracowanych i testowanych przez Beskidzki Instytut Tekstylny kamizelek kuloodpornych używają najlepiej wyszkolone, elitarne oddziały wojska, policji i służb specjalnych. Są wśród nich służący między innymi w Iraku bielscy komandosi z osiemnastego Batalionu Desantowo-Szturmowego. W Bielsku Białej żyje się i pracuje lepiej niż gdzie indziej. Średnie zarobki, ilość oddawanych do użytku mieszkań, wydatki na oświatę, kulturę, sport i turystykę są tu bowiem wyższe niż w całym województwie śląskim i jedne z najwyższych w Polsce. Rozbudowana sieć państwowych i prywatnych uczelni wyższych co roku dostarcza nowych rzeszy wykształconych specjalistów z dziedzin najnowszych technologii informatycznych, sektora finansowego czy bankowości.
Akademia Techniczno-Humanistyczna, Wyższa Szkoła Biznesu i Informatyki, Wyższa Szkoła Informatyki i Zarządzania czy Wyższa Szkoła Bankowości i Finansów co roku zajmują czołowe miejsca w ogólnokrajowych rankingach najlepszych uczelni. Rozwój miasta to zasługa otwartych na świat Bielszczan oraz możliwości, jakie daje lokalizacja Bielska Białej. Rozbudowana i modernizowana właśnie do europejskich standardów sieć szybkich połączeń tranzytowych na szlaku północ-południe, własne lotnisko aeroklubowe, bliskość granic z Czechami i Słowacją oraz odległości do najważniejszych ośrodków w tym rejonie Europy to atut, którego nie sposób pominąć. Do Warszawy z Bielska Białej jest dalej niż Wiednia i Bratysławy i niewiele bliżej niż do Budapesztu. Bielsko-Biała jako stolica subregionu jest również filarem jednoczącego samorządy lokalne Polski, Czech i Słowacji, prężnie działającego od dwutysięcznego roku Euroregionu Beskidy. Dzięki usytuowaniu u podnóża Beskidów miasto niejako staje się bramą, przez którą przejechać muszą wszyscy turyści zdążający w góry do Szczyrku, Żywca, Korbielowa, Wisły, Ustronia i wielu mniejszych miejscowości wypoczynkowych w malowniczym Beskidzie Śląskim i Żywieckim. Wielu turystów zatrzymuje się już w Bielsku Białej. Przyciąga ich nowoczesna i dostosowana do każdej kieszeni baza turystyczna. Atrakcje jak choćby sztuczny tor saneczkowy, niepowtarzalna przyroda oraz świetna oferta kulturalna i rozrywkowa. Miasto jako jedyne w Polsce w swoich granicach posiada górę o wysokości tysiąc dwadzieścia sześć metrów nad poziomem morza. Na szczyt Szyndzielni można wyjechać nowoczesną kolejką gondolową. Szlaki turystyczne i narciarskie, sieć górskich schronisk, rezerwaty przyrody, wyciągi i utrzymujący się do maja śnieg na sąsiednim Klimczoku przyciągają nie tylko narciarzy, ale miłośników przyrody i zdrowego wypoczynku. W Bielsku Białej mieszka się wygodnie i bezpiecznie. Wokół zurbanizowanego centrum jak grzyby po deszczu powstają nowoczesne, komfortowe i zaciszne osiedla. W mieście usytuowały swoje obiekty prawie wszystkie największe sieci handlowe, zaś w centrum miłośnicy dobrej kuchni, najlepszych win i innych trunków mogą odpocząć w stylowych restauracjach i kawiarniach, często nawiązujących stylem do cesarsko-królewskiej przeszłości dawnego Bielska i Białej. Dzięki finansowemu wsparciu policji przez lokalny samorząd nawet wieczorne i nocne wypady w tym mieście są przyjemne i bezpieczne. Ciekawe i głośne wystawy, premiery sztuk teatralnych, spotkania i koncerty organizowane są tu z częstotliwością godną stolicy kraju. Bielska Galeria Biura Wystaw Artystycznych według opiniotwórczego tygodnika Polityka należy do najlepszych w kraju. Teatry Polski oraz lalkowy Banialuka są znane i doceniane za najwyższy poziom artystyczny.
Mówiąc tyle o strawie duchowej, warto pomyśleć również o ciele. Relaksujące masaże i kąpiele w pierwszym w Polsce centrum wellness Marrakesz, spacery w rodzinnym gronie wśród zieleni, sporty hippiczne to tylko skromny wycinek szerokiej oferty bielskich ośrodków i hoteli. Dla czynnie uprawiających sport otworem stoją hale sportowe, stadiony i korty tenisowe, a preferujący kibicowanie mają w Bielsku Białej najlepszą w kraju kobiecą drużynę siatkarską. Na doping czekają siatkarze B B T S oraz aspirująca do ekstraklasy piłkarska jedenastka T S Podbeskidzie. Troska o przyszłość zarówno bielszczan, jak i odwiedzających miasto turystów i inwestorów to podstawa działań miejscowego samorządu. Już od kilku lat załatwiający sprawy w mieście doceniają szybkość i sprawność obsługi w modelowo pracującym biurze obsługi interesanta. To tu, zgodnie z założeniami najwyższych standardów zintegrowanego systemu zarządzania, planuje się rozwój miasta, podejmuje decyzje, realizuje inwestycje i miejski budżet. Jednym słowem, zarządza miastem. Bielszczanie są dumni, że tu mieszkają. Bielsko-Biała to również miejsce dla Ciebie. Sprawdź to osobiście. Zapraszamy.